Cześć! W dzisiejszym odcinku skupię się głównie na dwóch elementach. Skończę malowanie kadłuba metodą oil canning oraz zajmę się budową masztu naszego LCS-a. Poszycie blach na kadłubie okrętu szczególnie mocno wyróżnia się na tle ciemnych kolorów kamuflażu. W związku z tym, używając tych samych kolorów, starałem się delikatnie ten efekt zniwelować, jednocześnie pozostawiając delikatnie widoczne poziome i pionowe linie. Jeśli jesteście ciekawi, jak uzyskać efekt oil canningu zaczynając od początku, to macie tu link do poprzedniego odcinka, w którym zacząłem malowanie kadłuba. Jak widzicie, po tym zabiegu dwa ciemne kolory kamuflażu wyglądają już o wiele lepiej. Pozostał jeszcze jeden odcień, który także wymagał drobnego retuszu. Następnie po zamaskowaniu kadłuba, jak się później okazało niestety zbyt oszczędnym zamaskowaniu, położyłem warstwę czarnej farby stanowiącej pas oddzielający podwodną część kadłuba. Po ponownym maskowaniu pokryłem dolną część kadłuba kolorem czerwonym.
Mogłem tu oczywiście zmienić kolejność malowania, gdyż czarna farba lepiej pokryłaby czerwoną. Jednak mimo niepełnego krycia pozostawiłem kadłub w takim stanie. Koniec końców i tak wyląduje w wodzie. Niestety w tym momencie zdałem sobie sprawę z błędu, który popełniłem dwa kroki wcześniej. Niekompletne maskowanie kadłuba przy malowaniu czarnej linii spowodowało, że odrobinki farby osiadły na niezamaskowanej jego części, tworząc linię biegnącą wokół całego okrętu. Głupi błąd, który kosztował mnie sporo dodatkowej pracy, a w skrajnym przypadku mógł zrujnować cały efekt oil canningu, na który poświęciłem tyle czasu. Na szczęście udało mi się go naprawić, niwelując linię na kadłubie. Co prawda widać gdzieniegdzie lekkie cienie, ale po ostatecznym weatheringu myślę, że nie będą one zauważalne, a efekt oil canningu jest nadal widoczny. W każdym razie uważajcie i starajcie się nie popełniać takich błędów. Przejdźmy więc do budowy masztu. Zacząłem standardowo od wycięcia niezbędnych elementów i przygotowania ich do sklejania. Maszt posiada wiele drobnych części, m.in. anteny radiowe i radary. Wkleiłem je wszystkie, używając kleju Extra Thin.
Przyszedł też czas na wykorzystanie elementów fototrawionych. Anteny radarów nawigacyjnych oraz drabinka są w zestawie dodatkowych blaszek. Wyciąłem je i lekko zeszlifowałem. Następnie, używając kleju Ultra Glue, wkleiłem anteny radarów. Prawdopodobnie są to dwa radary nawigacyjne o różnych pasmach, o czym świadczy różnica w długości anten. Zazwyczaj na okrętach spotykamy obecnie radary nawigacyjne pracujące w paśmie X z krótszą anteną i w paśmie S z dłuższą. Następnie przeszedłem do malowania. Elementy komina, maszt oraz antenę radaru TRS-3D pomalowałem białym podkładem. Pędniki strumieniowe Rolls-Royce'a stanowiące element napędu USS Freedom według instrukcji miały być czerwone. Ja jednak postanowiłem pomalować je na kolor bardziej zbliżony do oryginału. Mieszając farbę o numerze 318 w kolorze Radome z odrobiną szarego uzyskałem oczekiwany kolor. Pomalowałem więc pędniki, a następnie kolorem Neutral Grey pomalowałem maszt.
Zamaskowane wcześniej elementy komina pomalowałem na czarno. Wkleiłem pędniki strumieniowe, używając kleju Ultra Glue. Jak widzicie, dwa z nich, te zewnętrzne, są sterowalne, a dwa wewnętrzne wyrzucają wodę tylko w jednym kierunku. Ten strumieniowy układ napędowy pozwala rozwinąć prędkość powyżej 47 węzłów przy stanie morza 3. Następnie wkleiłem dwa mniejsze kominy i przeszedłem do malowania elementów na maszcie. Przygotowałem sobie dwa odcienie szarego, mieszając białą i czarną farbę w różnych proporcjach. Potrzebowałem jeszcze lekko brudnego białego. Po delikatnym rozcieńczeniu i wymieszaniu farb zająłem się malowaniem detali. Wykorzystując pędzelek o rozmiarze 4 na 0 zająłem się malowaniem anten na topie masztu oraz anten radarowych.
Pomalowałem też antenę radaru TRS-3D. Jest to radar zdolny do w pełni automatycznego wykrywania, inicjowania, śledzenia i klasyfikacji różnych typów celów, zarówno małych, nisko latających samolotów, pocisków, helikopterów i wszelkiego zagrożenia asymetrycznego. USS Freedom wyposażony jest także w system Combats 21. System ten integruje radar, elektrooptyczne kamery na podczerwień, system kierowania ogniem, wyrzutnie celów pozornych oraz pociski przeciwlotnicze krótkiego zasięgu. Wykorzystując miniaturowy maszt czy też reję w skali 1 do 700, zamontowałem też małą antenkę na topie masztu. Na dziś to tyle. Efekt dotychczasowej pracy widzicie na ekranie. Niestety ostatnio cierpię na chroniczny brak czasu i fakt, że udało mi się ruszyć z modelem, uważam za spory sukces. Niestety doba nie ma 48 godzin. Mam nadzieję, że w okresie jesienno-zimowym tego czasu będę miał więcej i prace nad LCS-em ruszą bardziej do przodu. Tymczasem trzymajcie się, bądźcie zdrowi i do usłyszenia wkrótce. Cześć!